Super! Jesteś szybszy, jesteś mocny, dawaj. Ty zaczynasz, ty masz zaczynać, ty masz zaczynać. Tak jest i chodzisz, głowa chodzi, tak? Pracujemy cały czas. Pracujemy od początku. Tak jest, zewnętrzne niskie, bardzo dobrze. I na boczki, na boczki, Dawid, nie przód tył, tak? Nie przód tył, lewa łapka wyżej. Super, głowa pracuje. Tak, szybszy jesteś, dawaj. Bardzo dobrze i noga, tak. Ustawiasz, ty sobie ustawiasz walkę. Lewy prosty, lewy high, jedziesz z tym. Tak, uważaj na te backfisty. Zobacz, bardzo dobrze. Spokojnie, tak. Nie podpalamy się, Dawidku, minuta poszła, od razu kontruj. Od razu kontruj. Tak, tak, zejście i lewy hak, zejście na, na, zejście na lewo i lewy hak, dawaj. Prawy prosty, lewy hak, jedziesz z tym. Bardzo dobrze, siadło to. Minutka pykła. Jak kiwa głową, że nie siadło, to znaczy, że siadło, jedziesz tam. Tak jest, twoja robota, cały czas chodzisz na boczki, pewnie. Tak, popraw to. Super, popraw, siądź na nim teraz, głowa niziutko, Dawid, głowa niziutko. Tak, chodzisz cały czas, głowa się rusza. Głowa się rusza, nie w miejscu, Dawid. Tak jest. Tutaj, twoja praca, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Górą ponawiaj te doły. Pół minutki zostało. Zaraz będziemy podkręcać troszeczkę, dobra, Dawid? Przygotuj się, będziemy podkręcać teraz. dwadzieścia sekund, siedzisz na nim, do przodu, główka nisko i podkręć to, nogą kończysz. Nogą nisko, tak jest. Super, siedzisz tam, siedzisz, dawaj do bitki. Dawaj do bitki, dziesięć sekund. Luźniejsze łapy, szybsze, luźno szybciej, Dawid, luźne szybsze, dawaj skończ akcję. Skończ, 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 dawaj, bardzo dobrze. I pewnie, rozluźnisz łapki, tak? Szybkie ciosy. To, co rozmawialiśmy, tak? Ciosy mają być szybkie, dawaj, ty zaczynasz to. Ty zaczynasz, Dawid. Szybkie, luźne ciosy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przysiądź ty, teraz ty musisz, tak, ty musisz zaznaczyć. Prawy overhand, zobacz, prawy overhand. Tam się prosi ten over prawy. Pokaż, jak trzeba kopać, Dawid, jak trzeba kopać. Tak jest. O właśnie, ten over. Super. Luźniejsze łapki, luźniejsze łapki. Luź... Tak, wyprzedzasz, zobacz. Nóżką, tak jest, zobacz co się... Bardzo ładnie i prawa ręka kończy to, prawa ręka to kończy, super. Tak jest. Bardzo ładnie. I prawa dół od razu, prawa dół, prawa dół, lewa góra, to co rozmawialiśmy. Już lewą górą doskocz do tego, niżej broda. I ruszasz się, dawaj. Praca, tak jest, praca cały czas, siądź.
Dawaj, Dawid, ty to musisz wyprzedzać. Super, siądź teraz, da, tak jest, pięknie. Super. I po dołach. Lewy góra, dwa doły, góra. Tak. Góra jest szybszy, super, rozpoczynasz i kończysz, dawaj. Tak, przed nim, cały czas przed nim, pięknie, siadło to. Spokojnie, prawy overhand, Dawid, prawego overa spróbuj. I łapki wysoko, okej? Dawid, prawy overhand, niczego. Pięknie, siadło. Siadło. Na boczki, na boczki, na boczki, pięknie. Nisko bródkę, dawaj, podkręć teraz, podkręć, podkręć, tak jest, siądź do bitki, idź do bitki, dawaj, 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 dawaj.
Sędzia, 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 runda trzecia. Walcz!
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze, zobacz, wyprzedzasz wszystkim, pięknie. I nisko nogę zabieraj mu. O, pięknie, siadło, to jeszcze high powinien tu poprawić Dawid.
Nie cofaj, Kuba, nie cofaj. Tak!
Uważaj na ten prawy prosty, uważaj, wchodzisz do boczku. Ty zaczynaj, Dawid, ty zaczynaj, ty zaczynaj. Jeszcze chwilkę, tak, bardzo dobrze, zobacz, wyprzedzasz to. Kończ to, pięknie, kończ nogą. Kończ to nogą. Tak, nogą, Dawid, kończ. Bardzo dobrze siadło, bebechy, nie, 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 spokojnie. Spokojnie, poszukaj sobie. Długi prawy prosty, Dawid, długi prawy prosty, Dawidku. Tak, zobacz, co się dzieje, jeszcze raz. Głowa chodzi, długi prawy prosty. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak.
Wejdź do przodu, wejdź, wejdź, wejdź.
Górą kąt. Prawy, prawy prosty, lewy high, prawy prosty, lewy high. Dawaj, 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 dawaj. Tak jest, siadło, niskie, niskie od razu, niskie kopnięcie. No i pokaż teraz, po co tu przyjechałeś. Łeb na dół, jedziemy z tym, dawaj, dawaj. Idź do bitki, dawaj. Tak, dawaj, dawaj, idziemy się bić. Siedzisz na nim cały czas. Siedzisz tam, dawaj. Teraz się bijemy, Dawid, jedziesz. Głowa na dół, do przodu. Nie cofamy się, dawaj. Chce się bić, to się bij, dawaj. Idziesz, dawaj. Tak jest, wymieniaj to. I haj, haj. Tak jest, siedzisz na nim, pięknie. Tak, dawaj, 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 bijemy się, dawaj, końcówa czasu, jedziesz z tym. Jedziesz, dawaj, zaczynaj, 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 tak. Końcówa, dawaj, dziesięć sekund, zerwij, jedziesz z tym. Jedź, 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 siądź, siądź.
I tę trójkę włóż!
Pięknie.
Drugi pojedynek, a zwyciężył w nim Dawid Podgórski, Dragon Fighter.
Sponsorem walki firma Tombuk. Zapraszamy reprezentanta do wręczenia nagrody.
Gdybym nie miał się na strachu, to bym kroił tych bananów prosto tym.